Przez dekady świat wierzył, że Debbie Harry jest nietykalna. Znajdowała się w centrum sławy, piękna i buntu, uśmiechając się tak, jakby nic nie mogło jej złamać. Jednak za platynowymi włosami i lodowatą pewnością siebie skrywała się kobieta, która od dnia narodzin uciekała przed utratą. Teraz, gdy Debbie Harry wkracza w ostatni rozdział swojego życia, ujawnia prawdę o swoim sposobie życia. Cicho, ostrożnie i samotnie. Smutek, którego prawie nikt nigdy nie zauważył. Strach, który zaczął się jeszcze przed sławą. Historia Debbie Harry nie zaczyna się od muzyki, sławy ani nawet ambicji. Zaczyna się od nieobecności. Urodziła się w Miami jako Angela Trimble, wynik związku, który nie mógł istnieć jawnie. Jej biologiczna matka dowiedziała się za późno, że mężczyzna, którego kochała, był już żonaty i miał własną rodzinę. W powojennej Ameryce dla takiego błędu nie było eleganckich rozwiązań. Trzy miesiące po narodzinach jej matka oddała ją do adopcji. Te trzy miesiące były bardziej znaczące, niż ktokolwiek wtedy przypuszczał. Debbie Harry później powiedziała, że nawet jako niemowlę coś jej zabrano, co nigdy całkowicie nie powróciło. W swoich wspomnieniach, Face It, opisała powtarzający się obraz w swojej podświadomości, rodzica, który ją gdzieś zostawia i nigdy nie wraca. Ten strach nie zniknął z wiekiem, tylko się utrwalił. Stał się częścią sposobu, w jaki poruszała się po świecie. Została adoptowana przez konserwatywne małżeństwo z Hawthorne, New Jersey, które nazwało ją Deborah Ann Harry. Na zewnątrz jej dzieciństwo wydawało się stabilne. Jej rodzice mieli mały sklep z upominkami, chodzili do kościoła. Chcieli, by ich córka podążała przewidywalną ścieżką. Szkoła, małżeństwo, dzieci, spokojne życie w pobliżu domu rodziców. Ale Debbie nigdy nie czuła się tam zakorzeniona. Czuła się jak gość we własnym życiu. Ktoś, komu pozwolono zostać, ale nigdy naprawdę nie należał. Jej rodzice powiedzieli jej, że jest adoptowana, gdy miała cztery lata. Początkowo czuła się wyjątkowa, wybrana. Ale to uczucie szybko przerodziło się w pytania, na które nikt nie miał odpowiedzi. Dlaczego została oddana? Skąd pochodzi? Która część jej samej została porzucona, zanim jeszcze potrafiła mówić? W miarę jak dorastała, te pytania przerodziły się w niepewności. Nienawidziła swojego odbicia w lustrze. Czuła się niezręcznie inna i nie na miejscu, nawet gdy rówieśnicy wybierali ją najpiękniejszą uczennicą w szkole. Nigdy im nie wierzyła, nigdy nie widziała tego, co widzieli inni. Ta przepaść towarzyszyła jej przez całe życie. Chwalona, pożądana, podziwiana, a jednak wewnętrznie oddzielona od wizerunku, który widzieli inni. Podczas gdy inne dziewczęta wyobrażały sobie przyszłość wypełnioną miłością i rodziną, Debbie wyobrażała sobie ucieczkę.
Po drugiej stronie mostu leżało Nowy Jork, głośne, chaotyczne i niebezpieczne, ale nieodparte. Nie chciała bezpieczeństwa, chciała ruchu, chciała zniknąć w czymś większym niż ona sama. Już jako nastolatka zrozumiała prawdę, która miała kształtować całe jej życie. Nic nie jest trwałe, ludzie odchodzą, stabilność się rozmywa, a jeśli porzucenie było nieuniknione, to chciała być tą, która odejdzie pierwsza. Ten instynkt, by odłączyć się, zanim zostanie zraniona, miał ją później chronić. Ale także ukształtował samotność jej ostatnich lat w sposób, którego nikt nie mógł przewidzieć. Nowy Jork brał więcej, niż dawał. Kiedy Debbie Harry w końcu przekroczyła most do Nowego Jorku, wierzyła, że zmierza w kierunku wolności. Nie zdawała sobie sprawy, że miasto za każdy sen, który pozwoliło jej ścigać, zażąda ceny. Przybyła bez siatki bezpieczeństwa, bez kontaktów w branży i bez wyraźnego planu. Jak niezliczone młode kobiety przed nią, podejmowała każdą pracę, którą stał nie do zniesienia. W jakimś sensie Chris był inny. Był partnerem, współpracownikiem, kimś, kto podzielał jej pasję do muzyki i rozumiał mroki, które niosła. Razem znaleźli sposób na przetrwanie, sposób na przeniesienie tego bólu na scenę i przekształcenie go w coś większego. Kiedy Blondie w końcu zaczęło odnosić sukces, było to jak triumf nad wszystkimi strachami, wszystkimi, którzy kiedykolwiek w nią wątpili lub próbowali ją złamać. Debbie Harry stała się symbolem nowego rodzaju artystki. Niezależnej, nieustraszonej i bezkompromisowej. Wcielała w życie nauki, które odebrała w tych najciemniejszych momentach, tworząc sztukę, która była surowa i prawdziwa. Jej muzyka, jej styl, jej samo istnienie na scenie, wszystko to było aktem wyzwolenia, nie tylko dla niej, ale dla wszystkich, którzy kiedykolwiek czuli się uwięzieni w świecie, który starał się ich stłamsić. Jej historia to przypomnienie o sile przetrwania, o tym, jak traumy mogą nas ukształtować, ale nie muszą nas definiować. Debbie nie była tylko ofiarą, była twórczynią swojego losu, kobieta, która przetrwała i przekształciła swój ból w coś potężnego i inspirującego. Uzdrowiła. Co jeszcze nie wiedziała, to że następny rozdział, sława, wzmocni każdą ranę, którą uważała za dawno pochowaną. Sława przyszła późno i miała swoją cenę. Debbie Harry nie stała się sławna młodo. Gdy Blondie w końcu przebiło się na rynku, miała już ponad trzydzieści lat, a wiek ten przemysł muzyczny cicho uznawał za ryzyko, szczególnie w przypadku kobiet. Ten szczegół ważył więcej, niż wtedy przyznawano, i miał ją później dogonić. Blondie formowało się powoli, boleśnie i bez zabezpieczeń. Debbie i Chris Stein byli kreatywnie nierozłączni, lecz nie traktowano ich jako poważny komercyjny zespół.
Kluby ich uwielbiały, inni muzycy ich szanowali, wytwórnie płytowe zwlekały. Przez lata Blondie poruszało się tuż pod powierzchnią sukcesu. Chwaleni, ale nigdy traktowani priorytetowo. Jak później przyznał Stein, wszyscy uważali, że zespół jest interesujący, lecz nikt nie wierzył, że przetrwa. Gdy sukces w końcu nadszedł, było to z impetem. Heart of Glass zmieniło wszystko z dnia na dzień. Blondie przekształcił się z undergroundowej ciekawostki w globalny fenomen, a twarz Debbie Harry stała się nierozerwalnie związana z tożsamością zespołu. Jej rozjaśnione włosy, ostre kości policzkowe i zdystansowane spojrzenie uczyniły z niej natychmiastową ikonę. Jednak uwaga przyniosła ze sobą zmianę, której nie kontrolowała. Nagle w wywiadach nie chodziło już o pisanie piosenek ani o strukturę. Chodziło o jej ciało, ubranie, seksualną aurę. Krytycy, którzy wcześniej ignorowali Blondie, teraz sprowadzili ją do obrazu. Debbie szybko zrozumiała, że jej inteligencja i artystyczna kontrola zostały zepchnięte na dalszy plan. Nie postrzegano jej jako architektki dźwięku, ale jako dekorację. To nie był zbieg okoliczności. Wytwórnie celowo wspierały ten rozwój. Pewnego razu pojawił się plakat reklamowy z niemal przezroczystym obrazem jej ciała, mimo zapewnień, że będzie on przycięty. Debbie była wściekła. Nie odrzucała seksualności, rockowa muzyka zawsze to obejmowała, ale odrzucała wykorzystywanie bez zgody. W tym momencie coś sobie uświadomiła. Przemysł nie interesował się jej siłą, tylko tym, jak zyskowny może być jej wizerunek. Wraz z rosnącą popularnością zespołu wzrastała również presja. Trasy koncertowe były bezlitosne, wywiady wdzierały się w jej życie, oczekiwania przygniatały. Debbie później przyznała, że nawet w największych momentach czuła dziwny emocjonalny dystans do sukcesu. Oklaski nie uspokajały ukrytego lęku, tylko go nasilały. Seksizm towarzyszył jej wszędzie. Męscy artyści w jej wieku byli uważani za doświadczonych. Debbie była postrzegana jako starzejąca się. Miała trzydzieści trzy lata, gdy Parallel Lines eksplodowało. I już przedstawiano ją jako kogoś, kogo czas jest ograniczony. Ludzie z branży po cichu kwestionowali, jak długo kobieta taka jak ona będzie nadal zbywalna. Za kulisami pojawiły się pęknięcia. Napięcia między członkami zespołu narastały. Pojawiły się skargi na tantiemy i kontrolę kreatywną. Zaufanie erodowało. Co kiedyś wydawało się wspólną ucieczką, zaczęło przypominać pole bitwy. A potem przyszły narkotyki. Heroina nie pojawiła się w życiu Debbie Harry jako bunt. Przyszła jako ulga. Gdy presja rosła, a depresja się pogłębiała, stała się sposobem na złagodzenie ostrych krawędzi życia, które nigdy nie zwalniało.
Później opisała to trzeźwo, wszystko się rozpadało, i ona się z tym rozpadała. Podkreślała, że nigdy nie zażywała podczas występów, ale poza sceną uzależnienie stało się stałym towarzyszem. Na początku lat osiemdziesiątych Blondie nadal wypełniało hale, lecz fundament był już zgniły. Sława nie uleczyła Debbie Harry. Odsłoniła każdą ranę, którą uważała, że ma dawno temu to przetrwać. Wszystko rozpadło się jednocześnie. Na początku lat osiemdziesiątych Blondie z pozoru wciąż wydawał się niepowstrzymany. Zespół wypełniał areny, ich utwory były wszechobecne, a wizerunek Debbie Harry był trwale zakorzeniony w popkulturze. Jednak za zamkniętymi drzwiami wszystko już się rozpadało. Szybko, cicho i bezlitośnie. Pierwszy cios przyszedł od pieniędzy, a raczej od ich złudzenia. Pomimo sprzedaży milionów płyt i niekończących się tras koncertowych, Debbie Harry i Chris Stein odkryli, że ich finanse były katastrofą. Ich księgowi przez lata nie płacili podatków. Gdy w końcu Internal Revenue Service interweniował, konsekwencje były druzgoczące. Rząd zajął ich kamienicę w Nowym Jorku. Zabrał meble, zabrał mienie. W pewnym momencie zabrał nawet ubrania Debbie Harry. Dla kogoś, kto całe życie bał się odrzucenia, była to inna forma straty. Nie emocjonalna, lecz egzystencjalna. Wszystko, na co pracowała, znikło. Nie z powodu rozrzutności czy lekkomyślności, ale dlatego, że zaufała ludziom, którzy mieli chronić jej interesy. Później przyznała, że jej największą życiową żałowalnością nie była artystyczna, lecz finansowa niewiedza. Chciała tworzyć muzykę, inni kontrolowali liczby. Równocześnie zdrowie Chrisa Steina zaczęło się załamywać. Stał się niebezpiecznie chudy, ledwo mógł przełykać stałe jedzenie. Lekarze byli bezradni, niektórzy podejrzewali raka, inni obawiali się AIDS. Przez wiele miesięcy nie było diagnozy, tylko ból, strach i niepewność. Ostatecznie przyczynę odnaleziono. Pemfigoid pęcherzowy, rzadka choroba autoimmunologiczna, która atakowała jego skórę i pokrywała go bolesnymi pęcherzami. Stein przez długie okresy był hospitalizowany. Debbie została jego opiekunką na pełen etat. Przerabiała wszystko na zupy, czuwała przy jego łóżku, patrzyła, jak jego ciało się rozpada. I robiła wszystko, co konieczne, aby go utrzymać przy życiu i zdrowiu psychicznym. Przemycała heroinę do szpitala, aby złagodzić jego ból. Później napisała, że lekarze i personel medyczny prawdopodobnie wiedzieli, ale świadomie przymykali na to oko, ponieważ to mu pomagało zachować spokój. Ta faza wymazała wszelkie pozostałe rozdzielenie między miłością, obowiązkiem a przetrwaniem. Debbie przestała być artystką, przestała być gwiazdą, stała się opiekunką, a ciężar tej roli ją przytłaczał. Jej własne uzależnienie pogłębiało się. Co kiedyś było mechanizmem radzenia sobie, stało się kotwicą. Depresja zakorzeniła się. Później opisywała heroinę nie jako dreszcz emocji, ale jako autoterapię, sposób na znieczulenie żalu, strachu i wyczerpania.
W pewnym momencie nawet to stało się nie do zniesienia. Przestała, gdy zdobywanie narkotyku zaczęło przypominać pracę na pełen etat, bez dramatycznego oświecenia, tylko wyczerpanie. Tymczasem ostatni album Blondie z tego okresu poniósł porażkę. Krytycy odrzucili go, fani się odwrócili, trasy koncertowe zostały odwołane, impet zniknął. A z Steinem poza grą, nie było drogi naprzód. Zespół rozpadł się oficjalnie, nie wydając oświadczenia ani odbywając pożegnalnej trasy, lecz po prostu milcząc. Debbie straciła dom, pieniądze, zespół. A wkrótce potem straciła również romantyczny związek, który kształtował jej dorosłe życie. Choć ona i Stein pozostali twórczo i emocjonalnie związani, ich związek nie przetrwał napięcia. Rozstali się bez goryczy, ale strata była ostateczna. W kolejnych latach Debbie żyła w echu tej destrukcji. Próbowała swoich sił jako aktorka, wydawała solowe projekty, odrzucała okazje, których później żałowała, w tym dużą rolę filmową, którą odrzuciła pod presją swojej wytwórni. Nic nie zastąpiło tego, co zostało utracone. Przetrwanie nie oznaczało Heilung. Przez prawie piętnaście lat Debbie Harry zniknęła z centrum uwagi publicznej. Świat szybko poszedł naprzód, jak zawsze to robi, a nostalgię zastąpiła pilność. Dla zewnętrznych obserwatorów wyglądało to na przerwę. W rzeczywistości była to rekonwalescencja bez aplauzu. Powoli się odbudowywała. Początkowo nie było dramatycznego powrotu, tylko praca. Role aktorskie pojawiały się i znikały. Muzyka następowała, spotykała się z różnym odbiorem. Nauczyła się, co to znaczy istnieć bez ciągłego potwierdzania swojej wartości i jak krucha może być tożsamość, gdy przez zbyt długi czas jest kształtowana przez uwagę. Stała pozostała jej więź z Chrisem Steinem. Ich romantyczna relacja dobiegła końca, ale ich związek nigdy się całkowicie nie rozpadł. Przeżyli razem zbyt wiele, by stać się sobie obcymi. Kiedy Blondie powróciło po latach, to zaskoczyło niemal wszystkich, łącznie z nimi samymi. Powrotu nie podtrzymywała tylko nostalgia, ale cicha świadomość, że między ludźmi, którzy kiedyś razem stworzyli świat, wciąż istniało coś niedokończonego. Sukces albumu z Reunionu dowiódł, że czas nie wymazał ani jej głosu, ani jej znaczenia. Jednak Debbie Harry, która powróciła, nie była już tą samą kobietą, która odeszła. Wiek zmienił zasady gry, nie goniła już za uznaniem. Zajęła się zarządzaniem rzeczywistością. Otwarcie mówiła o dyskryminacji ze względu na wiek w branży, o tym, jak jej wiek był już od dawna używany jako data końca życia muzycznego. Zauważyła, jak młodsi artyści przejmowali części jej wizerunku, brzmienia, buntu, podczas gdy przemysł udawał, że zniknęła.
Z biegiem czasu jej samotność stała się bardziej wyraźna. Debbie nigdy nie wyszła za mąż. Nie miała dzieci. Przez dekady podkreślała, że tego nie żałuje. Później ta pewność złagodniała. Przyznała, że czasami zastanawiała się, jak wyglądałoby takie życie. Nie zgorzkniała, lecz ciekawa. Znała siebie na tyle dobrze, by zrozumieć cenę. Angażuje się w pełni we wszystko, co robi. Na pół etatu jako matka byłaby dla niej nie do przyjęcia. Zamiast tego tworzyła inne formy bliskości. Została matką chrzestną córek Chrisa Steina. Przechowywała każdy rysunek od fana, który kiedykolwiek jej wysłano. Nie jako pamiątkę, lecz coś osobistego. Niektóre z nich zabierała na trasy koncertowe. Mówiła, że te rysunki nie mogą zostać pozostawione, kruche, niedoskonałe, przetrwałe, bo przypominały jej o samej sobie. W siedemdziesiątce Debbie Harry mniej mówiła o ambicji, a więcej o wytrwałości. Otwarcie przyznała się do depresji. Bez wstydu mówiła o operacjach plastycznych, przedstawiając je jako decyzję z miłości do życia, a nie z lęku przed starzeniem się. Opisała wspomnienia jako niewiarygodne, zromantyzowane, zmiękczone przez czas i zaakceptowała tę prawdę bez przeprosin. Z tego wynikała kobieta nie dążąca do znaczenia, ale wybierająca klarowność. Przestała się tłumaczyć, przestała starać się poprawić historię. Zaakceptowała, że niektóre straty nie mogą zostać odzyskane, tylko noszone. Ciche życie, którego nikt się nie spodziewał. Dziś Debbie Harry prowadzi życie, które zaskoczyłoby wielu ludzi, którzy niegdyś podziwiali ją z daleka. Nie ma dramatycznych skandali na pierwszych stronach gazet, nie ma publicznych zeszytowych reinwencji, aby pozostać znaczącą. Nie ma rozpaczliwych prób ożywienia przeszłości. Zamiast tego panuje cisza, nie pustka, lecz powściągliwość. Teraz, w osiemdziesiątce, Debbie Harry otwarcie mówi o tym, jak jej świat się zmniejszył. Trasy koncertowe stały się wolniejsze, podróże trudniejsze. Jej ciało nie pozwala już na takie swobody, jakie miało kiedyś. Żartuje, że jej największym żalem jest brak możliwości noszenia wysokich obcasów. Nosić. Jednak pod humorem kryje się akceptacja fizycznych ograniczeń, które kiedyś napawały ją lękiem. Przyznaje, że starzenie się nie jest eleganckie. To negocjacja, to nauka, gdzie leżą granice. Nadal pisze, nadal tworzy. Nosi ze sobą małe notesy, wypełnione fragmentami tekstu i pomysłami, nawet jeśli nie wie, czy kiedykolwiek staną się one piosenkami. Twórczość nigdy nie była dla niej kwestią rezultatu, jest dowodem życia, dowodem, że jeszcze tu jest. To, co dla wielu obserwatorów czyni jej życie smutnym, to nie bieda, choroba czy izolacja w klasycznym sensie.
To brak tego, czego społeczeństwo oczekuje na końcu długiego życia. Nie ma partnera, który czeka w tle. Żadnych dzieci, które dziedziczą historię z pierwszej ręki. Żadnego domowego zakończenia. Debbie Harry zbudowała swoje życie na zewnątrz, a nie wewnątrz. A teraz, w najspokojniejszej fazie, ta decyzja rozbrzmiewa. Przyznała, że czasem zastanawia się, jakby to było mieć dzieci. Nie ze smutkiem, a z ciekawością. Wie, że jej natura wymagałaby całkowitego oddania i wie, że nie mogłaby się dzielić. Jej życie nigdy nie było zaprojektowane dla równowagi, było zbudowane na intensywności. Strata wciąż ją spotykała. Przeżyła wielu swoich towarzyszy, współpracowników i przyjaciół. Kiedy jej ukochana nauczycielka śpiewu została zabita w przypadkowym akcie przemocy, Debbie przemawiała z moralną klarownością i gniewem, potępiając system sprawiedliwości, który jej zdaniem nie docenił życia zbyt lekko utraconego. Nawet dziś odmawia łagodzenia swojego głosu, gdy coś wydaje się nie w porządku, a mimo to, w obliczu porzucenia, przemocy, uzależnienia, wyzysku, załamania, nie przedstawia się jako ofiara. Wielokrotnie powtarzała, że czuje się szczęśliwa. Im dłużej żyje, tym bardziej uświadamia sobie, jak blisko była wielokrotnie zagrożona zniknięciem. Przetrwanie nie jest dla niej stanem pasywnym, jest aktywnym oporem. Jej smutek nie wynika z rozpaczy. Wynika ze świadomości, wiedzy, ile zostało utracone i ile nigdy nie miało trwać. Pogodziła się z tym, że życie nie dało jej czystych zakończeń, tylko fragmenty, tylko chwile. Debbie Harry nie zbudowała życia dla wygody, zbudowała je dla prawdy. A prawda jest na tym etapie cicha. Teraz, gdy Debbie Harry żyje z dala od reflektorów, które kiedyś ją otaczały, jej życie wydaje się ci samotne czy po prostu szczere. Czy uważasz, że przetrwanie bez żalu pod koniec sławy wystarcza? Podziel się swoimi myślami w komentarzach, a jeśli ta historia zmieniła twój sposób patrzenia na nią, nie zapomnij polubić i zasubskrybować, by poznać kolejne nieopowiedziane życia za legendami.